Martwy ciąg to jedno z najpopularniejszych ćwiczeń siłowych. Jeżeli robisz je dobrze, to wzmacniasz całe ciało. A jeśli robisz je źle, możesz przeciążyć plecy i stawy. Dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać martwy ciąg skutecznie, bezpiecznie i poprawnie technicznie, krok po kroku. Martwy ciąg to ćwiczenie wielostawowe. Pracują tutaj pośladki, mięśnie tylnej części uda, prostowniki grzbietu, mięśnie brzucha, a także chwyt. To ćwiczenie buduje siłę, poprawia postawę i wzmacnia kręgosłup pod warunkiem, że jest wykonywane poprawnie technicznie. Zaczynam od ustawienia stóp mniej więcej na szerokość bioder, sztanga blisko piszczeli, praktycznie nad środkiem stopy. Teraz biodra cofnięte do tyłu, proste plecy i napięty brzuch. Ruch zaczynamy z biodra, nie z pleców. Stopy mocno stabilnie na podłodze, kolana i biodra prostują się w tym samym momencie, a sztanga znajduje się jak najbliżej ciała. Na górze stoję prosto, pośladki napięte, nie odchylam się do tyłu. To bardzo częsty błąd. Odkładając sztangę wykonujemy ten sam ruch, tylko w drugą stronę. Najpierw cofają się biodra, potem uginają kolana i gotowe. Błąd numer jeden. Zaokrąglone plecy. Jeżeli twoje plecy są okrągłe, ryzykujesz kontuzją. Błąd numer dwa. Sztanga odsunięta daleko od nóg. W momencie, kiedy sztanga jest odsunięta daleko, mocniej obciążasz kręgosłup. Błąd numer trzy. Szarpanie w trakcie podnoszenia ciężaru. Martwy ciąg to nie szarpanie, to kontrolowany ruch. Błąd numer cztery. Wypychanie bioder. Przeprost w odcinku krzyżowo-lędźwiowym nic nie daje, a możesz szybko nabawić się kontuzji. Pamiętaj, że w martwym ciągu liczy się technika, a nie ciężar. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, poproś jednego z naszych trenerów o korektę, bądź nagraj swój ruch i wyłap błędy. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, koniecznie kliknij suba, aby być na bieżąco z naszą serią Technika ćwiczeń Zrób to dobrze. Do zobaczenia w Endorfinie.